Hello! Hello! Sprawdź to! Odwieczny problem, gdy płuco zbyt lekkie. Masz ciśnienie, synu, czas wypełnić bretkę. Dokleili nam metkę dawno, dawno temu. Się jara, H W D P, nienawiść do systemu. Dziś już wiesz czemu hejter znowu toczy pianę. Oddajemy serce, wszystko zgodnie z planem. Ten joint na rynku już wciąż ty rok. H G na zawsze, dobra marka, ziom. Chcą, byś złożył broń i poddał się bez walki. Zbiorą banie, wcisną kit, stary mantyk, rząd kłamie. Lecz w końcu nieświadomość minie. Skąd bierze się ta moc? Ukryta w roślinie, sprawdź to lub prowadź życie szare. Mówię skręć, odpal, odleć jak najdalej. T H C kluczem otwierającym umysł jest wolny. To masz powód do dumy, brat. Afgan, Holender, Jamaica Snow, outdoor, indoor, kruszymy to. Cannabis sativa, sensi wciąż gra. Hemp Crew, Mokotów, Polska, W W A. Afgan, Holender, Jamaica Snow, outdoor, indoor, kruszymy to. Cannabis sativa, sensi wciąż gra. Hemp Crew, Mokotów, Polska, W W A. Afgan, Holender, Jamaica Snow, outdoor, indoor, kruszymy to. Cannabis sativa, sensi wciąż gra. Hemp Crew, Mokotów, Polska, W W A. Afgan, Holender, Jamaica Snow, outdoor, indoor, kruszymy to. Cannabis sativa, sensi wciąż gra. Hemp Crew, Mokotów, Polska, W W A. Afgan.
Dzisiaj zaczynam doktor Joint Bang, Hemp Crew reprezent, dobry sprzęt, piękny seks, elo kot godzin bez pięć. Otwieram pięć, teraz pokoju znak. Chociaż z niektórymi kosę mam i tak ją będę miał. To nie ma wrogów, nie ma też przyjaciół. Padlinę se proserwie, a gawrok za gracze. Takie jest przeznaczenie, załoga odpalacze. Naturalny high, dobry smak, dobry blunt. Czasu nie tracę, niczego nie tłumaczę. Kto zostanie ze mną jutro dopiero zobaczę. Dziś pół co raczę.
Ja z dwa, trzy, sztach, elo, deal, mach. Poukładany świat, J L B.
I nie nieskazitelni, za tą zasadą wierni. Nie ma w tym bredni, lecz berety z głów. Dla braci pokój, leci kolejny puch. Elo, elo, elo.
Afgan, Holender, Jamaica Snow, outdoor, indoor, kruszymy to. Cannabis sativa, sensi wciąż gra. Hemp Crew, Mokotów, Polska, W W A. Afgan, Holender, Jamaica Snow, outdoor, indoor, kruszymy to. Cannabis sativa, sexy wciąż gra. Hemp Crew, Mokotów, Polska W W A. Tekst, zacznę go pozdrowieniami dla wszystkich dobrych mord na koncertach poznanych. Za wasze zdrowie joint jest odpalany. Za zdrowie wszystkich tych, którzy wytrwale czekali. Zwołaj ziomali, na balet zapraszamy. Dziś w twoim mieście ten melanż rozkręcamy. Jeden coś podpija, drugi lorka pali. Ach, wszyscy w jednym celu tutaj się zebrali. Więc skręta człowiek, chyba żeś to słyszał. Hemp Crew ekipa powie znów coś o szczytach. Zwołaj ziomali, na balet zapraszamy. Dziś w twoim mieście ten melanż rozkręcamy. Zwijane towar, z bibułki go kręcę. Dodaję tytoniu, ale tylko troszeczkę. Jest takie miejsce tutaj w Europie, gdzie ludzie legalnie kopcą konopie. U nas to niedopuszczalne, dla nich to nie problem, by na co dzień spotykać się z doktorem Jointem. Afgan, Holender, Jamaica Snow, outdoor, indoor, kruszymy to. Afgan, Holender, Jamaica Snow, outdoor, indoor, kruszymy to. Cannabis sativa, w sesji wciąż gra. Hemp Crew, Mokotów, Polska W W A. Afgan, Holender, Jamaica Snow, outdoor, indoor, kruszymy to. Cannabis sativa, w sesji wciąż gra. Hemp Crew, Mokotów, Polska W W A. Co komu więcej gandzia daje, co zabiera. Niech sam wybiera, niech sam wybiera. A nie ktoś inny za niego decyduje, czy robi coś złego, ja nie akceptuję tego, nie. Co komu więcej gandzia daje, co zabiera. Co komu więcej gandzia daje, co zabiera. Co komu więcej gandzia daje, co zabiera. Niech sam wybiera, niech sam wybiera.